Good morning, hello everyone at the Zwoleń Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu Zwolenie przy ulicy Targowej pięćdziesiąt. Zobaczymy, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Takie sroczki, ta czerwona to jest samiczka czy samczyk?
Samiczka, ale nie na sprzedaż, kupione.
Nie nasz kupione już szóstej godziny nie możesz, kolega zakupił. Kto staje, to Pan Bóg daje, jak to mówią, nie? Zakupione, te wyszwanczyki po ile tutaj?
A wyszwanczki po sześćdziesiąt.
Za sztukę czy za, za parę chyba, tak?
Nie, za sztukę.
Za sztukę, albo to są łapciate, nie, y, kosmate.
Tak, tak.
Nie zauważyłem, łapciate kosmate. sześćdziesiąt trzy, sto dwadzieścia złotych parka. Dziękuję.
Ile? Windy?
Ile wywrotków para? Przepraszam, że przeszkadzam.
Po trzydzieści złotych sztuka.
trzydzieści złotych sztuczka, sześćdziesiąt złotych parka. A te to są, co to, to tych czerwonych, co to są? Jak? Szaryk. Orlik polski, inaczej szaryk. Parka tych czerwonych. Ile ona kosztuje?
Wszystko jedna.
Po sześćdziesiąt złotych za sztukę, tak? Czyli sto dwa. A, za parę, sześćdziesiąt złotych za parę. Proszę bardzo, to są orliki. sześćdziesiąt złotych za parę. Pawiki też sześćdziesiąt za parę. Pawiki też sześćdziesiąt złotych za parę. Zapraszamy do Zwolenia. Takie zakoniczki to ile takie para?
To barwnogłówka królewiecka.
O, dobrze, że też nie przyjrzałem się, właśnie. To rzadko spotykane. Barwnogłówka królewiecka. Ile taka barwnogłówki parka?
pięćset para.
pięćset złotych parka. Tu mamy rysie, ile para?
Po pięć dych sztuka.
Po pięć dych. Dobrze, niech on tam się... Ja patrzę, żeby tylko nie na blisko. O, teraz lepiej widzę. pięćdziesiąt złotych za parę, tak? A te?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt za parkę. Dzięki. Pawiki tutaj to ile za parkę?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych za parkę. A ten to jest rzeszowski, ten siwy?
Tak.
Ile to, co to jest ten rzeszowski?
Samica.
I ona kosztuje?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. A blajwinerek tutaj jest taki samiczka czy samczyk?
Samczyk.
I kosztuje?
Dwie i pół dychy.
A widymków jest para, bo chyba gonią się na jajka. Parka porysta widymków gonią się na jajeczka. Ile taka parka tych widymków?
Trzy dychy.
Trzy dyszki. A wywrotki tutaj, czy żółty z czerwonym?
Po trzy dychy tak samo.
Po trzy dychy. Dzięki. Takie czajeczki mamy, proszę bardzo, młode, takie siwe, ładne czajeczki. Po ile parka?
No trzy dyszki. Nie, to na sztuki, bo to nie wiadomo co jest.
Cztery dyszki sztuka, na sztuki. Cztery dyszki sztuka. To Budapeszcie tutaj po ile mamy?
A po dychu po piętnaście.
Po dychu, po piętnaście, czepelek.
Czepelek dwie dychy.
Dwie dychy. Samiczka jest ten czepelek?
Nie, nie wiem, bo to młode.
Nie wiadomo. Te ja młodziaczki, te jasne, po ile za sztukę?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. A poczta?
Zależy która. Tutaj jest z G P S-em samica.
A G P S-em samiczka ta, ta grochowa.
Taka trzy dychy.
Ile ona kosztuje? Trzy dychy.
A tamto to zwykłe takie.
Dobry.
A ten strauser, czy to jest, czy nie, to są nie wiadomo. Nie wiadomo, nie ma tu właściciela to strausera. Tu mamy nybeczek sroczka. Tu parka tych sroczek jest tak samo. Ale nie, nie mam właściciela, nie wiem co kosztuje. Takiego Indiana, <laughs> ale to jest gołąb, to jest jeszcze jak Indianek. Indian się nazywa. Ile, co, co, co samczyk, samica jest? I ona kosztuje?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt, a tutaj ten siwy Rzeszowski, on kosztuje? Widymki parka parzysta, co kosztują?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt, czarne. osiemdziesiąt za parka, to to jest ten orlik chyba, tak? Co ten orlik jest? Tu mamy para kingów. To brodawczaki są, ale nie wiem co ile kosztuje, nie ma właściciela. Hodowcy z rana kupują, nie wiem, podejrzewam, nie wiem po ile tutaj. Wszystka młodzież, znaczy tu jest jeden stary, staropolski chyba bodajże. A ten wiedeński, co to jest ten wiedeński? Para tych wiedeńskich, ile taka para? dwieście złotych parka wiedeński. Apel do hodowcy, czytamy komentarze i piszemy w komentarzach w której minucie. A Budapeszty młode?
Sześć dych.
Sześć dych, a felek?
Pięć.
A co ten felek jest?
Co?
Co, samczyk?
Samczyk, tak.
Takie staropolskie, przepraszam, że przeszkadzam. Ile takie staropolskie?
A różnie, rozmaicie, to jest po stówie może być, młode po czterdzieści.
A to po stówce to są samczyki czy samiczki?
Samczyki, samiczki po stówce.
Po stówce za sztukę samczyki, samiczki.
No niech tam będzie.
I młode też za stówę, tak? Za sztukę.
Nie, tam młode pół ceny, cztery, po cztery dychy.
Młode to ile? Po cztery dyszki. To gołębi Pawła nagrywam, ale Pawła nie ma. To są tygrysy, takie siwe. Do kolegi Pawła tutaj namiar jest, jakby ktoś coś potrzebował, przepraszam panowie. Przepraszam, przepraszam. Kolegi Pawła nagrywamy, ale Pawła nie ma.
Bo i mówi, a, a możesz chociaż coś zapierdalam, to dawaj.
Informacji nie ma. Co ile kosztuje? <laughs> To mamy Budapeszty, ale też kolegi Pawła, wywrotki, nie wiem co. Też nie ma hodowcy. Zapraszamy do pana Tomka z Lipska i do Lipska. Wszystkie akcesoria dla gołębi, dla kur, dla drobi, to co potrzeba. Gryty, proszę bardzo. I teraz wszedłem. Takie kingi to po ile tutaj za parę?
Pięć, znaczy się za sztukę pięć dych.
Sztuka pięćdziesiąt złotych, czyli parka stuwa tych kingów. A tutaj te pocztowe, te młode?
Tak, niedrogo, tu pocztowe, pocztowe po piętnaście.
Po ile? Po piętnaście złotych.
Tamte.
Te krymeczki to ile te parka tych krymeczków? Nie ma właściciela, tak? No jest, po ile te krymki za parę? A ten lustrzany co to jest? Ładny samczyk ten lustrzany. Muszę to obejść. Ile ten samczyk? Ile ten samczyk, panowie? trzydzieści złotych. Całe trzydzieści złotych. Proszę bardzo, równiutki. Samczyk trzydzieści złotych. Po ile ta poczta, panowie? Po ile?
Palce zielonej czapce.
Od dziesięciu do dwudziestu złotych. Tu mamy ciemny koroniatek parka. Ile po ile te ciemne?
pięćdziesiąt.
Za parę, tak? Czy za parę?
Tak, za parę.
Tu sroczki po ile?
Też pięćdziesiąt za parę.
Za parę pięćdziesiąt złotych. To starogardzki też, co to jest tak fajne, widzę. Ile co, co on kosztuje?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Samczyk?
Tak.
Te hamburki to są para? Tutaj czerwony.
Samice.
Samiczki, jak ktoś potrzebował takie samiczki. Ale one chyba są drogie, po ile?
No, za tą pięćdziesiąt, za tą trzydzieści.
trzydzieści. No to nie później. A Krakus co to jest?
Samiec.
Kosztuje?
Trzy dychy.
Trzy dychy. Zapraszam do pana Andrzeja ze Zwolenia tutaj, do Zwolenia i do sklepu. Wszystkie akcesoria dla gołębi, gryty, króliki, wszystko.
trzysta sześć. Ewentualnie zwolenie.
Do sklepu, adres sklepu, panie Andrzeju, adres sklepu.
Tak, Perzy, Zwoleń doktora Perzyny trzydzieści, kierunek Warszawa Kozienice.
Zapraszam, dziękujemy za informację. Grzywacze. Parka tych grzywaczy, nie pani ile kosztuje, tu nie ma właściciela grzywacza, to są, ja bym powiedział, parka nie wiadomo ile, nie? Widymki czarne, taka młodzież tutaj jest, tak samo. Te młodziaczki to nie wiem ile to kosztuje. Te czepelki parka, proszę bardzo, pięćdziesiąt złotych, a tutaj mamy, to jest orzełek chyba, tak? A ten orzełek samczyk czy samiczka? I ona kosztuje czterdzieści, a strauser, samiec. I tu czepelki parka, jeszcze raz, cztery, pięćdziesiąt złotych parka, ceny podlegają negocjacji pana, czy nie?
pięćdziesiąt parka.
Podlegają, dzięki bardzo. Tutaj te pocztowe po ile? Po ile te młoda? No.
Trzy stare i młody za stówkę.
Za stówkę.
Tak.
Ten turkot połowy to co to jest samczyk?
Samiczka.
I ona kosztuje?
Trzy dychy.
A te bociany kostkowe kosztują ile?
Stówkę.
Stówkę. Dzięki. Tu sroczki po ile? Tutaj sroczki sto pięćdziesiąt złotych para tych sroczek.
sto pięćdziesiąt złotych para.
Drierki. A ten maściuch?
Samica dwie.
A nie.
Maściu samczyk jest.
Co on kosztuje?
Dwie stówki.
Dwie stówki. Parka rzeszowski sto dwadzieścia złotych za po...
Po dychu sztuka.
Podychu proszę bardzo. Ładne są ciemne, nawet ładne młodziaki.
Nie jeden sześć.
Podychę sztukę. Nagrywam gołębie Marka. Marek tutaj te wyszwanczyki, ta młodzież po ile tutaj?
Po trzy dyszki tak na, jak więcej tam dogadamy się.
Po trzy dyszki, namiar do kolegi jest, to więcej do dogadania, po trzy dyszki ceny wyjściowe. Tu mamy jaśniaczki, takie zdrowe karpiaczki, pasiaczki, takie krótkie gołębie pod kijek, pod tyczkę.
Te jak przebrane są, to trzydzieści dwadzieścia po dychu.
No, proszę bardzo, tutaj Marek też.
Te wybiera, wybiera po pięćdziesiąt złotych, jak większa ilość po czterdzieści.
Po czterdzieści, proszę bardzo, gołębie są białe. Proszę bardzo, jak się prezentują.
To samo.
To samo do kolegi Marka namiar jest, takie młodziaki są. Dzisiaj w Zwoleniu.
Wczoraj.
Niby słabe tam tak niestety. Widzimy po ile tutaj?
Tak po sto, sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia.
sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia od stówki do stu pięćdziesięciu perełek.
Perłowy sto dwadzieścia, jaśniaczek stówkę.
sto dwadzieścia to są na kosmach tutaj.
Na kosmach.
I te tutaj.
Te dwie i pół stówki, nie? Się ceni.
Dwie pół stówki. Wyśmianczyki koroniate.
Pięć dyszek i jaśniaczek stówkę się ceni.
Stówkę.
O i siłę tutaj są.
Jakie siwe po ile?
Jak wszystkie po dyszku, jak pojedyncze po dwie dychy.
Po dyszku jak lecą. Dzień dobry, takie bocianki pana nie, nie ma właściciela.
Nie ma właściciela, ale trzysta złotych kosztuje.
trzysta złotych takie bociany my dzisiaj mamy w Zwoleniu. I tu mamy widymy koroniate, ale nie wiem co ile kosztują i taki młodziak po ile. Takie pawiki, to ile parka pawików?
czterdzieści.
Po czterdzieści złotych za sztukę, proszę zobaczyć, zwolnię, gdzie mam takie pawiki młode, po czterdzieści złotych za sztukę. Tu to są kingi, to są, czy, bo tamte to jest laser chyba, a te, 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 te siwe to co to jest?
Oglądajmy. I ile te, te siwe?
Ile?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt złotych. A ten strasser, to jest straser czy nie?
Straszę.
Tak. A strasser ile kosztuje?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt. Tu jest parka Mondajnu. Po raz pierwszy widzę w Zwoleniu, po raz pierwszy w ogóle przy Mondajnej. To jest parka i parka taka ile kosztuje jeszcze raz?
sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt złotych parka. Wiedzieli, tutaj pawiki mamy po ile?
Po pięćdziesiąt sztuka.
Po pięćdziesiąt złotych sztuczka. To też parka pięćdziesiąt złotych za sztukę, czyli sto złotych para. Dziękuję. I tak zamczek ile? pięćdziesiąt. Te widymki to ile tutaj kosztują? Tutaj? sześćdziesiąt złotych za parę. Keszliczy już jest, obrączki tak samo siwe.
Siewki po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych. Tu mamy po dziesięć złotych tą pocztę. Oglądajcie kanał Lotowania Andrzeja. Zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Radomiu, Jedlińsku i Zwoleniu. Ja tam będę. Zostaw suba dzwonkiem, aby ci nic nie ominęło. Takie spancerki. Ile parka takich spancerki? Są młode. Ile takie spancerki?
No, pancerki dziewięćdziesiąt złotych.
dziewięćdziesiąt złotych. To...
Rzeszowski.
A, niemiecki wystawowy jest ten płowy. Ten niemiecki wystawowy to co to jest? Samczyk, samica?
Samczyk.
I on kosztuje?
Stówkę.
A ten żółty?
A pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. A tutaj tak? Ten to jest biały, to co to jest?
Wysokolotny.
I on kosztuje? Trzy dyszki. A te, to, to, te łapciate, to, to, to zaraz na tych?
Tutaj chłop.
Nie wiadomo. Brudki są. A, te czerwone są sz-, sz-, szaryki, tak? A orlik który?
To jest.
A, ten jest orlik. Ja nie wiem, dobrze.
Tylko to jest or- orlik polski.
Tak.
To nie jest wysokolotny.
A te szaryki to po, po ile tutaj za sztukę? Stówkę za, za sztukę? Stówkę za parę.
Para winereczków.
A winerków para ile? Pięć dych. Tu mamy boki. Takie boki młode to po ile tutaj? Po dysze. To jest grzywacz prawdopodobnie, ten z szyjką tutaj.
Jakbyś pan taką samicę mi załatwił do tego samego.
A tu mamy zamojskie tutaj. Takie zamojskie te to są, <clears throat> inaczej bocian zamojski, ten, ten siwy. Co są zamojskie? Ile takie zamojskie kosztują tutaj za sztukę, te młode?
Młode po czterdzieści.
Młode po czterdzieści złotych, a stare? Tutaj na przykład te widzę. Proszę bardzo, tu mamy zamojskie. <clears throat> Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. A tutaj mamy to niemiecki wystawowy tutaj, ten, co to?
Tak.
Niemieckie wystawowe. I takie niemieckie wystawowe to ile taka parka?
sto czterdzieści.
sto czterdzieści. A te winery to jest parka parzysta, to samiczka jest?
sześćdziesiąt para.
sześćdziesiąt złotych parka. A ten siwy to?
Też wystawowy, samica.
I kosztuje ona?
osiem dych.
osiem dych. Te białe pocztowe to ile tutaj za sztukę? pięćdziesiąt złotych za sztukę. Ale to już jest taka wyższa półka. Kurczę, nie wiem jak on chciał. Do lotowania pięćdziesiąt złotych za sztukę. To jest z kartami, rozumiem, ze wszystkim, tak? pięćdziesiąt złotych za sztukę. Tutaj ta poczta też?
Po dwadzieścia złotych, po dwadzieścia pięć.
Po dwadzieścia, po dwadzieścia pięć złotych z kartami. Tutaj mamy też taka sama cena.
Tak jest.
Tak, taka sama cena. Tutaj po ile?
Od czterdziestu do trzydziestu złotych.
Od czterdziestu złotych, od trzydziestu do czterdziestu złotych. Nie mamy pocztowe, proszę bardzo. Po ile taka poczta tutaj od do?
No, trzy dychy i pół stówy za Almonda.
Czyli to właśnie od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych, zależy od gołębia wszystko. A ta młodzież po ile tutaj?
Po dwie dychy.
Młodzież mają po dwadzieścia złotych.
Kurcie po piętnaście może.
Kurcie po piętnaście, zapraszamy do Zwolenia. Wszyscy... A młodzież po ile? Te, ta poczta po ile?
Po dziesięć i po dwadzieścia, zależy który.
Po dziesięć, po dwadzieścia złotych. Kolega tutaj właśnie mówi, że są karty. Ja mówię, są karty, ale nie do gry, tylko karty dla gołębi są.
Karty nie do gry, tylko na gołębie.
Tak, na gołębie to kolega ma wszystko takie karty.
Tak.
Te tak samo, czy te są droższe chyba, te młode?
Nie, no to to są siedemdziesiąt ta, ta para.
siedemdziesiąt złotych, te po siedemdziesiąt.
Para siedemdziesiąt.
Para siedemdziesiąt. A ten mulumańsik co to jest?
Samczyk. Trzy dyszki.
I ten są trzy dyszki.
No.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. A tutaj to są? Te, te połowę to co to są?
O, opal.
Opa, opal. I kosztuje, co to jest opal? Samczyk?
Pięć dych, samczyk.
Samczyk. Budapesztki po ile tutaj?
Po dyszku.
Po dyszku. Thanks for watching the videos. See you soon. Zwoleń mamy targ pierwszą, trzecią niedzielę miesiąca. Zapraszamy do Zwolenia. Młodzież po ile tutaj? Panowie, po ile? Sorry, przepraszam. Po ile te młodziaki? Dobra, panowie są zajęci, nie ma tutaj.